Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Przegrzanie silnika samochodu zdarza się z wielu powodów, różnych usterek, wlewania niskiej jakości płynu niezamarzającego, wycieków itd. W samochodach używanych z przyzwoitym przebiegiem często pojawia się dodatkowy problem, banalne zatykanie wąskich kanałów i cienkich rurek chłodnicy. Sposób na wyeliminowanie problemu jest stosunkowo prosty i nie wymaga dużych nakładów finansowych, należy umyć układ chłodzenia silnika. Pracę można wykonać samodzielnie, we własnym garażu lub na ulicy. O przyczynach i konsekwencjach zanieczyszczenia. Silnik i elementy układu chłodzenia nowego samochodu SA absolutnie czyste. Wymiana ciepła w chłodnicach i płaszczu wodnym silnika jest tak wydajna, jak to tylko możliwe. Z biegiem czasu na wewnętrznych powierzchniach kanałów tworzą się osady, które utrudniają przenoszenie ciepła z płynu chłodzącego. Przyczyny tego zjawiska SA następujące: naturalne utlenianie i rozkład płynu niezamarzającego, napełnianie układu nieoczyszczona woda. Bogata w tlenki metali, sole, stosowanie oleju opałowego niskiej jakości, pęknięcie uszczelki między blokiem silnika a głowica cylindrów. Głowica cylindrów, przez która olej silnikowy dostaje się do kanałów chłodzących. Uwaga! Krążący gorący płyn oddziałuje również na uszczelki i różne uszczelniacze, stopniowo wypłukując cząstki materiałów. Te ostatnie przemieszczają się przez układ i zatykają najwęższe miejsca, plaster miodu chłodnicy. Proces rozkładu płynu niezamarzającego jest uważany za naturalny i obserwowany we wszystkich samochodach. Wynikiem jest osad w postaci śliskich osadów na wewnętrznych ściankach rur i kanałów. Zjawisko to praktycznie nie wpływa na wymianę ciepła, dopóki warstwa izolacyjna nie stanie się zbyt gruba, 10 do 15 lat użytkowania samochodu. Inne przyczyny wynikają z niewłaściwej konserwacji pojazdu lub awarii silnika. Osobno warto wspomnieć o napełnianiu zwykła woda, od jej kontaktu z zimna powierzchnia rurek wymiennika ciepła tworzy się kamień. Jest to twardy kamień termoizolacyjny, często blokujący przepływ cieczy przez chłodnicę silnika. Zatkanie rur układu chłodzenia powoduje przegrzanie jednostki napędowej. Dalej jest jasne, zużycie grupy cylinder-tłok jest znacznie przyspieszone, kierowca musi naprawić silnik wcześniej niż powinien. Kiedy należy wykonać płukanie? Usuwanie zanieczyszczeń z układu chłodzenia silnika odbywa się w razie potrzeby, nie ma jasno określonej regulacji. Jeśli maszyna jest prawidłowo konserwowana podczas pracy, a płaszcz wodny i wymienniki ciepła SA wypełnione wysokiej jakości płynem.
Niezamarzającym, wytracanie i gromadzenie się osadów pozostaje minimalne. Minie 8 do 10 lat, zanim pojawi się taka potrzeba. Na zatkanie elementów układu chłodzenia samochodu wskazuje szereg objawów, silnik stale pracuje w temperaturze bliskiej granicznej. Często włącza się wentylator elektryczny, po napełnieniu świeżym tosołem płyn staje się ciemnobrazowy w ciągu kilku godzin, osady. Na wewnętrznej powierzchni korków wlewu paliwa, wymiennik ciepła ogrzewania przedziału pasażerskiego nie ogrzewa prawidłowo powietrza. Płyn niezamarzający szybko się wygotowuje i musi być często uzupełniany. Uwaga! Objawy SA prawdziwe tylko wtedy, gdy pompa i termostat SA w dobrym stanie i nie ma wycieków na połaczeniach. Z reguły powyższe objawy pojawiają się jednocześnie, ponieważ cząsteczki zatykające i sole SA równomiernie rozmieszczone w całym układzie. Jednak to wymiennik ciepła przedziału pasażerskiego zarasta jako pierwszy, jego rurki SA najcieńsze. Samo umycie chłodnicy nie wystarczy, należy usunąć osady ze wszystkich kanałów i zespołów. Używane środki. Najprostszy i najtańszy środek, woda destylowana, służy do profilaktycznego płukania w procesie wymiany płynu niezamarzającego. Procedura jest niezwykle prosta, wyczerpany płyn niezamarzający jest spuszczany, sieć chłodzenia jest napełniana destylatem, po czym silnik jest podgrzewany do temperatury roboczej. Następnie układ jest ponownie opróżniany i napełniany nowym niezamarzającym płynem. Profilaktyka daje wyniki w przypadku ciągłego użytkowania, przy każdej wymianie płynu chłodzącego. Zmycie woda kamienia, który odkładał się przez kilka lat, jest nierealne. Do czyszczenia kapitału doświadczeni kierowcy używają takich środków: woda destylowana z dodatkiem słabych kwasów, cytrynowy, octowy. To samo z dodatkiem sody kaustycznej lub podchlorynu sodu, lepiej znanego pod nazwa whitewash, fabryczne środki chemiczne do płukania układu chłodzenia, sprzedawane w sklepach samochodowych. Chemia fabryczna dzieli się na dwie grupy, silne i łagodne płyny płuczące. Wybór i zastosowanie zależy od stopnia zatkania. Pytanie brzmi, jak określić stopień zatkania? W końcu zanieczyszczenia nie widać z zewnątrz. Tutaj należy kierować się dwoma oznakami, osadami na korku chłodnicy głównej oraz wydajnością pracy nagrzewnicy. Jeśli nagrzewnica kabiny praktycznie się nie nagrzewa lub dolna część korka chłodnicy jest pokryta brudnym osadem, lepiej jest umyć. Układ silna dwuskładnikowa kompozycja w dwóch etapach. Pierwszy jest wykonywany na bazie kwasu, drugi na bazie alkalicznej, gdy chemikalia czyszczące SA wlewane naprzemiennie. W przeciwnym razie można ograniczyć się do miękkiego płynu do mycia. Zastosowanie środka ludowego, zakwaszonego destylatu pozwala zaoszczędzić pieniądze, a także daje efekt, ale trwa znacznie dłużej. Konieczne jest przeznaczenie od 4 do 7 godzin na usunięcie wieloletniego brudu. Metoda miękkiego czyszczenia.
Aby wykonać pracę własnymi rękami, potrzebny będzie minimalny zestaw narzędzi, klucze do odkręcania korków spustowych, strzykawka o największym rozmiarze, jaki można kupić, pojemnik do opróżniania płaszcza wodnego silnika, gumowe rękawice ochronne. Produkty fabryczne przeznaczone do miękkiego czyszczenia nie powodują korozji uszczelek, uszczelniaczy i wyrobów gumowych. Ponadto środek chemiczny pozwala zaoszczędzić do 90% wypełnionego tokolu, po operacji nie trzeba go wymieniać. Przykładem popularnego środka chemicznego tego typu jest płyn rosyjskiej produkcji Motoresurs, przetestowany przez wielu kierowców na własnych samochodach. Płukanie odbywa się bez demontażu chłodnic i innych części układu chłodzenia zgodnie z instrukcja, odkręć korek głównej chłodnicy lub zbiornika wyrównawczego na nieogrzewanym silniku. Stamtąd za pomocą strzykawki pobrać płyn niezamarzający w ilości 200 cm3. Wstrząsnąć mieszanka w butelce i wlać ja do otwartej szyjki. Umieść korek z powrotem na miejscu. Kontynuuj eksploatację samochodu do momentu przejechania 2000 km lub spadku temperatury roboczej silnika, w zależności od tego, co nastąpi wcześniej. Spuść cały tosol z rozgrzanego silnika, w tym z chłodnicy nagrzewnicy. Pozostaw płyn na 2 godziny, w tym czasie osad opadnie na dno pojemnika. Ostrożnie wlej 80 do 90% płynu niezamarzającego z powrotem do układu chłodzenia, nie wylewaj osadu. Uzupełnić układ chłodzenia do normalnego poziomu i bezpiecznie użytkować maszynę. Uwaga! Producent zaleca stosowanie płynu do płukania jako środka zapobiegawczego, należy go dodawać przy każdej wymianie płynu niezamarzającego. Objętość opakowania jest przeznaczona na 10 litrów oleju opałowego. Odczynniki innych producentów działają w podobny sposób, tylko niektóre SA nalewane jedne do 2000 km przed wymiana płynu chłodzącego. Dodatkowe płukanie woda destylowana nie jest wymagane. Jak przeprowadzić gruntowne czyszczenie? Jeśli kanały SA pokryte od wewnątrz gruba warstwa płytki nazębnej, łagodne płukanie układu chłodzenia silnika nie przyniesie wymiernych rezultatów. W takich przypadkach stosuje się dwuskładnikowy silny środek i wodę do czyszczenia pośredniego. Technologia stosowania jest następującą: opróżnić obieg chłodzenia. Pozostałości tokolu z nagrzewnicy SA usuwane przez wydmuchiwanie przez jeden z kroców. Podgrzać wymagana ilość destylatu, wlać do silnika i dodać składnik numer 1. Uruchomić silnik i rozgrzać do temperatury roboczej, pozostawić na kilka minut, czas płukania podany jest na opakowaniu. Spuścić zanieczyszczony roztwór, ponownie napełnić układ woda i rozgrzać jednostkę napędową. Ponownie usuń wodę i ponownie napełnij fiolkę 2 destylatem. Powtórz operację płukania i opróżnij system. Przeprowadzić kolejne płukanie woda destylowana w celu usunięcia wszelkich pozostałości kamienia z chłodnic i silnika. Napełnij obieg świeżym płynem niezamarzającym.
Ostrzeżenie! Podczas czyszczenia kanałów jednostek silnymi środkami chemicznymi należy być przygotowanym na wycieki z wymienników ciepła. Odczynnik spowoduje otwarcie mikropekniec pokrytych brudem, przez które przedostanie się rozpuszczalnik. Chłodnicę, silnik i rury można umyć kwaskiem cytrynowym lub esencja octowa. Do objętości 10 litrów dodaje się nie więcej niż 100 gramów żywności limonka lub litrowa butelkę belizna. Należy rozumieć, że takie rozwiązania są dość agresywne i mogą również powodować wycieki z wymienników ciepła. Technologia czyszczenia jest podobna, stary płyn niezamarzający jest spuszczany, mycie kwasem i destylatem jest wykonywane. Różnica w porównaniu z fabrycznym środkiem chemicznym jest słaba. Aby usunąć silny zator, konieczne będzie kilka płukan, więc pośrednie użycie wody destylowanej staje się bezcelowe. Doświadczeni kierowcy zalecają pozostawienie kwasu cytrynowego w silniku na 1 do 2 godziny po jego rozgrzaniu. Ma to na celu umożliwienie chemii interakcji z kamieniem, zanim ciecz ostygnie. Jeśli zdecydujesz się wyczyścić system za pomocą obelizny lub innych silnych środków, opróżnij go natychmiast po przetworzeniu i szybko napełnij jednostki woda. Pamiętaj o założeniu maski oddechowej, opary chloru SA bardzo zrace i szkodliwe dla zdrowia.